Załączają, a my w tych emocjach nie potrafimy wytrwać. Nie potrafimy powiedzieć nie, sorry, ale ja tego nie zjem. Nie potrafimy sama przed sobą powiedzieć, że nie, w sumie dzisiaj próbuję zupełnie inaczej. Wściekam się potem sama na siebie, wrzucam sobie na plecy poczucie winy i co dalej? I jest tylko z dnia na dzień coraz trudniej. Załącza nam się wewnętrzny krytyk i dołujemy się. A może gdyby ta myśl zaczęła się przeradzać w coś takiego konstruktywnego, czyli okej, słuchaj Kryśka, no nie udało ci się dzisiaj, ale to nie oznacza, że nie uda ci się jutro. I jeśli dzisiaj nie zrobiłaś tego, jak ty sobie założyłaś w swoim planie, to zrób to jutro, ale inaczej. Czyli jeśli dzisiaj zjadłam batona, no to jutro mówię sobie nie. Ale żeby się tego nauczyć, to ten proces zmiany trwa i trwa. Następnym razem, żeby było lepiej, na przykład bardzo fajny przyszedł mi pomysł. No gdy wylejesz wodę, wyleje ci się woda na podłogę. No okej, się wkurzasz, kurczę blade, no wylałam tą wodę, co za niezdara ze mnie. Ale pierwsze co robimy, to od razu z automatu ścierka, ręcznik, cokolwiek, wycieramy podłogę mopem i na początku jestem na siebie zła, że tak jakoś, nie wiem, niefortunnie mi to wyszło. Ale automatycznie, czyli ten automatyzm się załącza, że bierzemy tego mopa i wycieramy. Co możemy z tym zrobić? No nic, stanąć z boku i sobie pomyśleć, okej, no postawiłam krzywo kubek i przez to się wylała woda. Ale automatyzm już mam. Więc w tym momencie, jeśli, nie wiem, idziesz do sklepu, łapiesz za kolejną paczkę chipsów, nawet jak dojdziesz do kasy z tymi chipsami, nawet ją położysz na taśmę i powiesz, proszę panią, ja chciałabym odłożyć te chipsy, może pani je zabrać? To przecież nie jest żaden wstyd, to nie jest hańba ani porażka. To jest twoje własne poczucie kontroli i twoja siła i twoja moc. Masz prawo w każdej chwili zrezygnować. A nawet jeśli wyjedziesz z tymi chipsami ze sklepu, nie musisz ich jeść. Możesz je komuś oddać, a mogą po prostu spokojnie przeczekać sobie, przeleżakować w szafce. Zadaj sobie też pytanie, dlaczego pewne elementy się powtarzają? Dlaczego pewne rzeczy nie dają ci nauki? Może dlatego, że załączył ci się taki automatyzm, gdzie w ferworze pracy, zmęczenia, przepracowania, nadmiaru obowiązków, skupieniu się na innych rzeczach niż ty sama, powoduje, że nie masz szans na to, żeby stanąć chociaż na chwilkę i powiedzieć sobie: halo, ja tu jestem ważna, halo, no przecież ja tu jestem najważniejsza, czyli ja chcę dla siebie, nie chcę dla kogoś innego, tylko chcę dla siebie. Zrób stop, stań i prowadź swój wewnętrzny monolog. Myślę, że tu mam koło 10. punkt. Skupić się na procesie, a nie na efekcie procesu. Jeśli skupię się na procesie, a nie na danym efekcie, zyskam zdecydowanie więcej, aniżeli tego sam efekt. Kiedyś słuchałam, teraz już nie pamiętam, kiedy to było, o jednym panu, który bardzo, bardzo chciał kupić sobie kampera. Był tak bardzo zafiksowany na kupieniu kampera, zbierał pieniądze wiele, wiele lat. Nie pamiętam, czy to było 80 czy 90 tysięcy i zbierał, odkładał, dodatkowo sobie dorabiał i wszystkie swoje oszczędności odkładał. I w momencie, kiedy kupił tego kampera i zresztą jemu się wydawało, że ten kamper to jest po prostu coś, co jest takiego zarąbistego i on bez tego nie może żyć i on wtedy będzie szczęśliwy i będzie podróżował. No niestety, w momencie, kiedy kupił tego kampera, Oczywiście na początku była euforia, były wyjazdy, ale potem już to zniknęło. Już nie było tego takiego podniecenia, tej radości, fascynacji, takiego zaangażowania. Dlaczego? Dlatego, że każdy z nas, jeśli skupi się na procesie, to ten efekt, jakikolwiek by on nie był, on przyjdzie. Później, szybciej, ale on będzie. Więc jeśli skupisz się na procesie zmiany, jako na długofalowej inwestycji w samą siebie, to efekt redukcji masy ciała przyjdzie sam. Przecież czas i tak leci. Czy ty podejmiesz decyzję dzisiaj, czy za pół roku, to tak na dobrą sprawę pstrykamy palcami i już mamy lato, a przecież przed chwilą mieliśmy marzec, początek koronawirusa, a tu już się zaczynają wakacje, dzieciaki mają koniec szkoły. Więc zobacz, jeśli skupisz na tym procesie, da ci to większe. Dlaczego? Ponieważ daje ci wszystkie porażki, które dostaniesz, przerobisz sobie je na mocne strony. Wszystkie elementy, które będziesz się potykała po drodze, poranisz sobie kolana, poprzyklejasz sobie plastry i stwierdzisz, kurczę, no teraz już wiem, co z czego wynika. Zadajesz sobie pytania w tym procesie zmiany, uczysz się nowych nawyków. To też tak po części często mówię moim podopiecznym o samochodzie. No przecież skoro, ale oczywiście to osoby, które mają prawo jazdy. No skoro podejmuję decyzję, że chcę uczyć się jeździć autem, bo chcę mieć prawa jazdy, no to przecież jeśli mnie instruktor wsadza za te kółko, to ja nie wsiadam pewna siebie z determinacją, że ja po prostu będę jeździć wow. Tak nie działa. Ja po prostu wiem, że muszę wsiąść i ktoś mnie tego nauczy, poprowadzi mi krok po kroku. Na początku wyjadę komuś podporządkowanej. <laughs> Czasami może i tak, że komuś w tyłek wjadę, nie włączę kierunkowskazu, za późno zahamuję, za mało dodam gazu. To jest ten proces, który musimy pokonać, żeby nauczyć się i nauczyć się tych umiejętności. I w momencie, kiedy zdajemy prawo jazdy, jesteśmy w silnym stresie. Ale nawet jak już zdamy te prawo jazdy, to nadal musimy zdobywać umiejętności, żeby szlifować, doskonalić ten nasz warsztat. No przecież jeśli mamy prawo jazdy, to nie jesteśmy jakimś super, hiper rajdowcem i my potrafimy zachować się na drodze. Bo jeśli zdaję prawo jazdy latem, to skąd mam wiedzieć, jak zachować się zimą? Albo jeśli uczę się jeździć i zdaję egzamin, gdzie jest cały czas piękna pogoda, skąd mam wiedzieć, jak się zachować wtedy, kiedy bardzo, bardzo leje deszcz? Więc te umiejętności będziesz się uczyła w procesie zmian i daj sobie przyzwolenie na to, że będziesz popełniała błędy, będą trudne momenty, ale one w konsekwencji dadzą Ci Twoją, nie wiem, czy redukcję masy ciała, czy też inny zaplanowany cel. I pamiętaj, potyczki, porażki, ale też są w tym euforia, fajne doznania, poklepanie po ramieniu i też Twoje osobiste sukcesy. No i koryguj wszystko na bieżąco. Też mówię moim podopiecznym, że w momencie, kiedy mamy długą odległość między wizytami i coś się dzieje trudnego, mówię zadzwoń, napisz, odpiszę. Nie czekaj do ostatniego dzwonku, wtedy, kiedy już jesteś dosłownie tak zmęczona i nie masz siły na to, żeby dalej iść. Pozwól sobie na to, że będę Twoim respiratorem, czy też Twoją kroplówką, która doda Ci energii, I będziesz mogła działać dalej. Bo skoro nie jesteś dietetykiem, to masz prawo nie wiedzieć dużo rzeczy. Masz prawo nie wiedzieć, co z czego wynika i masz prawo też popełniać takie czasami bym powiedziała głupie błędy. Mam też podopiecznych, którzy mi opowiadają, że idą na imprezy, tam głodują, bo nie wiedzieli, co zjeść. Albo są na jakiejś delegacji i nie wiedzą, jak sobie poradzić. I jeśli tego nie przedyskutujemy, nie ułożymy planu działania, nie będziesz wiedziała, w jaki sposób to zrobić. Daj sobie szansę na to, żeby korygować wszystko na bieżąco. Kolejnym takim elementem jest to skupienie się na procesie, ale też na efektach, które są w cudzysłowie uboczne tego procesu. Na przykład efektem ubocznym będzie ubytek masy ciała. Efektem ubocznym będzie to, że zmienisz rozmiar w garderobie swoich ciuchów. Efektem ubocznym będzie to, że będziesz bardziej asertywna, będziesz bardziej uśmiechnięta, bardziej zadowolona z siebie i życie będzie dla ciebie zdecydowanie łatwiejsze i popatrzysz na siebie i zaczniesz się uśmiechać. Dlaczego mówię, no halo, no efekt uboczny, uśmiechanie się, zadowolenie z siebie? No tak, no bo skoro jest się pesymistą całe życie, to nie możemy oczekiwać, że optymistyczna wersja będzie jakimś super wow. To jest taki efekt uboczny naszej ciężkiej pracy. Tak sobie myślę też o tym, że jeśli my podejmiemy decyzję, co dla nas jest najważniejsze, to wybieramy, nie wiem, z perspektywy czasu, wybieramy na przestrzeni kilku, kilkunastu lat to, co będzie dla nas bardzo decydujące i bardzo, bardzo ważne. I tutaj chciałabym napomknąć o tych nawykach żywieniowych. No to przecież wy świetnie o tym wiecie. No skoro pielęgnowaliście swoje nawyki żywieniowe, czy nie tylko nawyki, przez 5, 10, 15 lat, no to nie możecie oczekiwać, że wasze kolejne nowe zmiany, nowa ty będzie w przeciągu 21 dni. Będę powtarzać za każdym razem, że 21 dni to nie jest moment na to, albo tak w internecie piszą, że 21 dni proces zmiany już jest zakodowany w głowie. To jest bujda. Niestety, skoro masz 5 czy 10 lat doświadczenia z złymi nawykami, nie oczekuj, że zrobisz to w miesiąc. Powinno to być co najmniej połowę tego czasu, który poświęciłaś na pielęgnację tych złych nawyków. I też jeśli podejmuję decyzję, że mam ochotę na zjedzenie loda, ciastka i tak dalej, no to musisz mieć też perspektywę na to, że w przeciągu, nie wiem, kolejnych miesięcy będziesz miała w plusie. Jeśli ja mam perspektywę o tym, żeby coś zjeść wysokokalorycznego, a zależy mi na tym, żeby była redukcja masy ciała, to ja podejmuję decyzję, ja biorę odpowiedzialność za siebie. Ponieważ jeśli dzisiaj nie zjem, to z perspektywy czasu, może 2 miesięcy, miesiąca, efekt przyjdzie. Tak jak powiedziałam, czas leci i się nie pyta, czy ma poczekać. I obejrzymy się za siebie po miesiącu, patrzymy, o, mogę wejść w moje ulubione spodnie, jak to się stało? No właśnie to, że raz, drugi czy trzeci odmówiłeś sobie 5-minutowej przyjemności, czy loda, czekolady, czy jakichś słodkich napojów. Jeśli też mówisz, że nie masz czasu, to jest też taki element, o którym mówię i dyskutuję z moimi podopiecznymi.
Jeśli mi mówisz, że nie masz czasu, to znaczy się, że to nie jest w ogóle dla ciebie, że to nie jest dla ciebie czynność, nie wiem, jakiś aspekt bardzo ważny. Pacjenci do mnie mówią: Pani Kasiu, proszę dietę szybką, łatwą, żebym nie musiała siedzieć w kuchni. No dobrze, no ale to mówisz też do mnie dużymi słowami, jedzenie dla mnie nie jest ważne, Pani Kasiu, ja po prostu najlepiej bym chciała schudnąć, ale nic w tym kierunku nie robić. Mówimy tu o jedzeniu, że najlepiej gdyby był catering, gdyby ktoś mi to przygotował i ja nie musiałabym stać w kuchni. Okej, może nie masz umiejętności, może nie umiesz, może nie lubisz gotować. Ja to wszystko rozumiem, ale zadaj sobie pytanie, że jeśli chcesz proces zmiany, chcesz uzyskać coś, no to halo, ale trzeba troszeczkę więcej wysiłku. Nawet jak nie lubisz gotować, nie musi to być, nie wiem, tak jak na pięknych zdjęciach, w pięknych książkach kucharskich, ma być to smaczne i takie, które będzie pożywne dla ciebie. I jeśli mówisz, że to jest coś dla ciebie nieważne, to znaczy się, że może odwrotnie, nie masz czasu, to jest dla ciebie nieważne. Nie jest niezbędne. Zastanów się nad tym. Jeśli mówisz koleżance, nie mam czasu z tobą na kawę, to nie oznacza, że jej nie lubisz. Po prostu wolisz obejrzeć sobie serial albo coś innego. To jest bardzo ważne i do przemyślenia. Zastanawiałam się też nad tym, w jaki sposób zadbać o siebie, w jaki sposób zaopiekować się sobą, ponieważ jeśli w tym procesie nie zaopiekujesz się samą sobą, nie poleżysz w cudzysłowie czasem na tej kanapie, nie pogładzisz się po ramieniu i powiesz: okej, Kryśka, świetnie sobie dzisiaj dałaś radę, miałaś kupę roboty, jesteś mega zmęczona, to może dzisiaj nie idź na ten rower, po prostu fizycznie odpocznij. Ale to nie ma być tak, że codziennie będziemy sobie mówili, że jesteśmy zmęczeni i nic nie będziemy robić. Ale wpisz sobie swój kalendarz każdego dnia, żeby zrobić coś dla siebie. Nie wiem, 15 minut przeczytania książki, 15 minut spaceru, może rolki, a może to nawet, że przyszykuję sobie coś fajnego, słodkiego. I jak przyszykuję sobie coś takiego dietetycznego, słodkiego, weźmiesz do pracy, może ta alternatywa pomoże, że na przykład nie zjesz jutro czekolady. To jest wiele niby aspektów takich, które się nie wiąże ze sobą. Jedno z drugiego wynika i jedno z drugim się zapętla. I jeśli w naszym kalendarzu nie zaznaczymy sobie przyjemności w formie naszego odpoczynku, zadbania o siebie, to będzie brakowało nam paliwa. I wyobraź sobie, że jedziesz swoim autem i jedziesz na rezerwie. Czy to będzie pełen luksus i przyjemność, czy jeden wielki stres, bo może ci zabraknąć paliwa, a może śmieci zaciągniesz. Więc zastanów się głęboko nad tym, ponieważ pranie ci nie ucieknie, sprzątanie też nie. A może warto byłoby wziąć i usiąść i zaplanować swój czas. Ja na przykład ostatnio postanowiłam, że będę wstawała o 7 rano po to, żeby mieć jakąkolwiek aktywność fizyczną. Okej, można powiedzieć, że ja mogę sobie na to pozwolić, jestem na własnej działalności i mogę sobie wstać wcześniej albo i później i iść na te kije. Ale to jest mój wybór. Ja nie jestem tobą, ty nie jesteś mną. Nie będziemy się porównywać.
Ale możesz znaleźć kilka minut dla siebie o jakiejś tam godzinie i wprowadzić sobie nowy nawyk. Nawyk i z drugiej strony będzie coś, co będzie Ci sprawiało przyjemność. I aby zmiany mogły nastąpić, to powinnaś sobie też uświadomić, że to Ty jesteś odpowiedzialna za własne życie i zdrowie. Że to Ty jesteś odpowiedzialna za to, co jesz, kiedy jesz, albo nie jesz, czy odpoczywasz, czy masz aktywność fizyczną, czy nie. Wszystkie choroby, które mamy, a można powiedzieć większość, są na własne nasze życzenie. Tak, mogę się mądrować. Sama zmagam się z bardzo silną anemią. No, niestety konsekwencje jej zbieram teraz. Ale to nie oznacza, że przez wiele lat nie dbałam o siebie. Dbałam, tylko inne miałam priorytety. Moimi priorytetami były dzieci. Nie mogłam sobie pozwolić na to, żeby bardzo mocno skupić się na sobie. Teraz jest ten czas. Ten idealny czas, żeby zająć się 100% sobą. To nie oznacza, że nie dbam o dzieci, nie zajmuję się z dzieciakami, że też nie spędzam z nimi czasu. Po prostu to jest ten czas na to, żeby wziąć odpowiedzialność do końca za swoje zdrowie i życie, a nie na czynniki zewnętrzne, bo coś tam, bo to dzieci, bo coś. Nie. Ja wychodzę z założenia, że jesteśmy tym, co jemy i tym praktycznie albo i nie jemy. Co to znaczy brać odpowiedzialność za siebie i podejmowanie decyzji o samym sobie? To oznacza, że jeśli na przykład jesteś na imprezie i sięgasz po chipsy, to przecież nikt ci ich nie zmusza. To ty podejmujesz racjonalną decyzję, że je jesz albo ich nie jesz. To ty podejmujesz decyzję, co będzie dalej. Ale jest to bardzo trudna decyzja, bo odpowiedzialność za to, co będę jadła albo nie będę jadła, czy będę się ruszała, czy też nie, to w konsekwencje upływającego czasu będziesz zbierała żniwo. Albo te dobre, albo te złe. Ale w momencie, kiedy bierzesz odpowiedzialność jedną z trudniejszych za siebie, stajesz się silniejsza. I ja czuję, że rosnę w siłę. Daje mi to poczucie, że jeśli teraz dbam o siebie, to za 5, za 10 lat większość chorób mnie ominą. I o tym codziennie sobie myślę, jak wstaję rano i myślę, kurczak, mi się dzisiaj nie chce. To załącza mi się lampka. Nie robisz tego dla siebie na dziś, tylko robisz to na to, żeby ta Kasia za 10 lat miała znacznie lepiej, a twoje dzieci, no, nie musiały się tobą opiekować. W sensie takim, wiecie, że będę musiała mnie niańczyć, bo coś mi będzie. I jeśli nie wzięłaś tej odpowiedzialności